No siemanero, Doman z tej strony. Co tam u was słychać? Bo u nas co, wychodzimy z zaległości. Tak naprawdę ostatni zaległy samochód robimy i w miarę już będziemy na bieżąco. Michał przestał teraz robić ostatnie szlify, żeby jutro puzzle składać. Projekt, który mamy teraz na tapecie, niestety nie kręcimy filmu, jakieś tam zdjęcia. Słuchajcie, to ci, co oglądali u Roberta ze Stradale, jak był u mnie, e, tak, robimy tą dziewięć dziewięć siedem cztery S A, e, gdzie tam ćwiarteczka, trzeba poszycie zmienić w boczku całym. Tam taka podłoga była pogięta, o, tutaj Michał jest.
Siema.
O, tu jest wanienka do tej cztery S-y. Słuchajcie, tu jest już wanna. Praktycznie co, Michał, ostatnie szlify. Kurczę. Co trzeba?
Przymierzyć trzeba.
Przymierzyć, no właśnie. Słuchajcie, siedzimy we dwóch chyba od, od początku tygodnia, co? Jakoś tak, od poniedziałku. Od poniedziałku. Czy w zeszłym tygodniu chyba coś, coś było zaczęte? Kurczę, ja już nie wiem, bo tracę rachubę.
Nie, nie, w tym tygodniu.
Czyli od poniedziałku tego tygodnia.
Albo wtorek.
Albo to. We dwóch rzuciliśmy siłę. Nasz stół za trzynaście koła taki do rozwiercania. No i bardzo się Michałowi spodobał. Mówi, że nie chce kręgosłupa sobie popsuć. Ale co, słuchajcie, jutro zaczynamy to składać. To już ostatnie szlify takie, wiecie, przyszlifowuje Michał, przeklepuje, no bo tutaj Cycu dwa, trzy miesiące temu zaczął. Bok już mamy gotowy i zaraz wam pokażę samego pacjenta. Tylko nie wiem, straszy ci? Bo te wiesz, jak te hejtery to zaraz nas do kryminału będą wsadzali.
I tak pójdziemy.
Pójdziemy. Tak, kurczę. Nie no, kurczę, dlaczego mamy pójść? Przecież my robimy wszystko tak, jak fabryka wjechała.
Nie no, pokazuj, pokazuj. No tak, no tak, no my robimy fabrycznie.
No. U nas nie ma lipy, kurczę, nie? No to słuchajcie. Tutaj macie tą wannę. No tutaj już jest ten cały bok przygotowany, calutki bok. Tylko wiecie, jaki jest problem w tym boku, że to jest od zwykłej Carrery, a my robimy cztery S A. Ale to dla nas nie problem, bo klientowi udało się kupić ćwiartko cztery S A. My mieliśmy cały bok od zwykłej Carrery. No i tu już jest poszycie z nadkolem wewnętrznym przygotowane, zdjęte z ćwiarteczki. O, proszę bardzo, z nadkolem, które też jest poszerzone. Także pierw stawimy bok, domkniemy to wanną, wszystko spasujemy, a na sam koniec wyjmiemy tą szybkę, zdejmiemy poszycie z nadkolem i wjeżdżamy tym poszyciem z nadkolem. Tutaj mamy cały bok. Michał, weź to może byś odchylił, bo to pierdutnie. O, z całą konstrukcją, jak widzicie, wewnętrzną.
Także tu kurczę będą felce oryginalne, bo nawet jak będziemy ćwiartkę wymieniali, to i tak od tej strony będziemy odwiercali, żeby tu wszystko nam fabryczne zostało. Aczkolwiek nie, bo tam cycus pieprzył roboty. Z kawałkiem podłogi, kurczę, atakuje mnie. Z kawałkiem podłogi wjeżdżamy, no bo tam podłoga była dość mocno. I później zamykamy to całym siedziskiem, też od tego auta jest takie samo. No, to takie kurczę mamy taką y, wersję IKEA, nie? <laughs> e, słuchajcie, no co? Mamy i pacjenta, nie? No Porsche cztery S. Tu już wszystko wyprute. Poczekajcie, radio wyłączę. No, także tutaj już jest praktycznie przygotowane. <laughs> O, tada! Tu macie silnik. No, tu wam pokażę z tej strony, bo może nie wierzycie, że to jest Porsche. Tak, to jest ta Porsche cztery S A, e, która była tutaj od lewej strony uderzona. Tu jeszcze będzie trzeba kawałek podciągnąć tego, bo tu jest mała o, gnioteczka, ale tu podciągniemy. Tu fajnie na taką zakładeczkę e, wjedziemy całymi podciągami, to pozamykamy jak przodem wjedziemy. Bok tu będzie także, będzie w pełni bezpieczne auto, a do końca zamkniemy tą konstrukcją taką siedziska. E, o, tu jest to siedzisko, już też wyjąłem to, bo to w pierwszej kolejności miałem gotowe. Także jak już bok wjedzie, podłoga, podłoga wjedzie, o, to tutaj później całe to zamykamy tym siedziskiem. Trochę jest przy tym pracy. No dwóch ludzi już siedzi od, od, od poniedziałku. Także tak. No i tu też mamy takiego kurczę pacjenta, ci co świedzą rajdowego Felixa, ja tam wrzucałem tak, to jest Porsche dziewięć dziewięć trzy, jest po srogim pierdutnięciu. Tu aż próg cały doszedł do środka, będziemy to odbudowywali. No i jest tak, że jest trochę dupa skręcona, nawet jak się spojrzy, no to tu widać, tu jest złamany, tu jest złamany. E, I tu jest tak jak gdyby w tą stronę, widzicie, do góry, podbity dach. No i ta prawa strona też jest tutaj piznięta. Zrobimy, co nie zrobimy, jak zrobimy, nie Michał? No a to kończymy w przyszłym tygodniu i bierzemy się za M cztery, a ja staję, a ja staję, robię dwa projekty. Już tak naprawdę została kosmetyka w G T R-ze, e, wkleić tylny błotnik A M G i Ferrari Pissie, e, wkleić, wnitować i tam w dwóch punktach zespawać e, tylne poszycie i to idzie na lakiernię i zaczynamy już sobie robić bieżące tematy. Nawet nie wiecie, jak ja się z tego powodu cieszę. E, jak wiecie, też byliśmy na targach. Jak Michał było na targach?
Fajnie było.
Było fajnie, nie?
Szybko zleciało.
Szybko zleciało, dużo łyskacza poszło, ale to tak nie.
<laughs> No, także, także tak.
Wcale nie tak dużo.
No, dziękujemy tym wszystkim, co byli, przyszli, piąteczkę zbili, też byli e, e, młodzi ludzie, którzy e, dużo wywnioskowali z mojego kanału. Oni byli chyba w piątek, jak tam szkoły przychodziły. Też dużo było kolegów po fachu, których serdecznie pozdrawiam. Dzięki, że wpadliście, piąteczkę zbiliście. No i co? No i ciśniemy. Powiem wam, że nic nie kręciliśmy z tego względu, że chcę, chciałem powychodzić z wszystkich cholernych zaległości. Kurczę, bo wiecie jak to jest, klient zawsze ciśnie. E, ja nawet telefonów nic nie odbierałem, odkładałem telefon, siedzieliśmy z Michałem i tylko cisnęliśmy zaległości. Także tu już jest ostatnia taka zaległość. M cztery to tak naprawdę też jest, ale to pójdzie szybko, nie? M cztery wam teraz nie zdradzimy. Aczkolwiek to jest ta M cztery, co ona kiedyś tu była u mnie na takich vlogach, to taki rozpierdol z przodu był. Takie chłodnice tu wszystko ro-, robiłem, składałem. Później chyba ty, Michał, to kończyłeś, nie? Tak, także ja zaczynałem, Michał to kończył, ona już mechanicznie jest wszystko zrobione. To sobie Michał na to stanie, a ja staję, tak jak już wspominałem, G T R, A M G i, i kurczę Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem Pista. A słuchajcie, jeszcze co się u nas dzieje, kurczę. E, Świder zainwestował. Świder idzie grubo. U Świdra nie ma miękkiej gry. Jak być profesjonalistą, to być profesjonalistą. Zobaczcie, jaki koczkodan tam jest. O, pozdrów tutaj widzów.
Co?
Pozdrów widzów. No, także patrzcie panowie, co tu się dzieje. Nie, to nie basen, kurczę. Stawiamy własną kabinę. Taką profi, profi. Także co, Świder, nie będzie już miękkiej gry, co? I kurczę amatorki. <laughs> Do przodu.
Do przodu, do przodu!
Słuchajcie, także trochę się u nas dzieje, Świder się tu poleruje. Młody jego też poleruje. Nie, Frana ciśnie. <laughs> I tak, słuchajcie, także kabinkę będziemy mieli. Fajnie, tutaj te drzwi będziemy zamykali, trochę tą halę przebudowywujemy. Bardziej Świder, bo ja nie muszę. No i co? I wracamy do tych projektów, kurczę, także kilka Porszaków mam fajnie uderzonych, głównie też yy, wchodzimy, trochę takiej klasyki gatunku będziemy robili. E, zobaczcie, jakie lisiej mordy dostał, jak o tym mówię, ale sam co ostatnio powiedziałeś?
To możemy robić.
Że te progi możemy jednak robić, bo trochę trzeba odpocząć od tych gongów, nie? No, także taki mamy zajawę, zajawkę, że jakieś progi y, może będziemy robili, ale mamy fajne, chcemy wejść troszkę w klasyki. Mam fajnego Mercedesa W sto dwadzieścia cztery Cabrio, stan kolekcjonerski, uderzony przodem. E, też klient nam przywiezie na całą odbudowę już wypiaskowaną karoserię Audi A cztery B sześć zrobioną w jeden dziewięć T D I na czterysta koni i z tego, co chyba się orientują, będzie to ciągnął na siedemset koni. Tam będzie cała odbudowa, całe progi zewnętrzne, wewnętrzne kupił Zaso, e, wannę, czyli, czyli tylną podłogę, tylny pas, dużo rzeczy kupił Zaso, co można było, będziemy całą kastę mu odbudowywali, wymieniali, kurczę, będzie grubo.
Eee, także, także tak, to może wam pokażę jeszcze tego, poczekajcie. Bo tam jak już widzieliście, to A M G G T, on już jeździ o własnych siłach. Eee, fajnie chodzi. O, tu czeka tylko e, przypasować przedni błotnik, założyć, zderzak, ślizgi pozakładać, tył tu dopasować. Będzie wszystko ok. Kleję, nituję, świder lakieruje, wpada szybiarz, szkli, zamyka to dachem karbonowym, szkli go nam i my już go składamy. Także, także auto jeździ. Tutaj ten zielony Boxster, nie wiem, czy już wam go pokazywałem, czy nie, to już tył cały zrobiony. Przód już cała wanna, wszystko zrobione. E, jeszcze tylko będziemy tutaj maskę naprawiali. Trzeba ją dopasować, bo tu jest lekko złamana, ale to w poniedziałek Michał wstanie i ogarnie. Także tak, idziemy dalej walczyć z Frankensteinem, <laughs> z hybrydką. Wiecie, <laughs> życie toczy się dalej i my cały czas robimy. A, jeszcze mam jedną zaległość, kurczę, o nie zapomniałem, ale ona też wjeżdża właśnie, bo doszło trochę mniej więcej do roboty. Jak zjedzie to dziewięć dziewięć siedem, to, to ten projekt wchodzi na grubo już, bo tu doszło jeszcze, że strasznie e, krzywo tu jest e, połączone, prawdopodobnie tutaj był łączony błotnik. Tutaj chyba cztery tysiące mikronów wychodzi, czyli około, około pół centymetra kitu. Jak się przyjrzy, o, w tym miejscu jest linia, także będziemy tu musieli jeszcze rozebrać to auto i po tym dziewięć dziewięć siedem, e, które stoi tam, ta cztery S A, idziemy grubo z tym tematem. Już go mieliśmy, ale zdjęliśmy, bo właśnie Świder zobaczył, e, przeleciał go miernikiem. Zaczęliśmy oglądać i że wychodzi tutaj taka jeżożabka. To jest ten, co przyjechał ze spod Stuttgartu na, na poprawkę. Także kolejnym takim projektem, który wchodzi w miejsce dziewięć dziewięć siedem cztery S A jest dziewięć dziewięć siedem G T trójka. Też je chcemy zrobić do świąt. Tak, chcielibyśmy już na, na, na Boże Narodzenie oddać je klientowi. Też jest Mustang pięciolitrowy, Salon Polska, ćwiara lewa nie cała, ale częściowo do wstawienia. O, taki lekki gong, tutaj połamała się ćwiarteczka, ale tu wie, nastawimy wszystko do wymiaru, wymienimy tutaj do kielicha, fartuch to już wszystko mamy. Tutaj to uformujemy, przekątne złapiemy i Mustang wyjeżdża do właściciela po lakierze, on sobie gdzieś tam będzie go składał. No i mam chyba ze trzy dziewięć dziewięć dwa takie konkretne gongi, ale to już Wam kiedy indziej pokażę. Także jak już mówiłem, wracam do tego, do, do, do składania puzli, szykowania, bo jutro chcemy już to zacząć składać w kupę. Do środy chcemy mieć cały samochód obspawany, żeby nam zostało do wymiany to tylne poszycie na oryginalne cztery S-owskie. Będziemy mieli na razie po złożeniu całego samochodu, o tym mówię, całego samochodu będziemy mieli dwa w jednym, czyli zwykłą Carrerę z jednej strony, z drugiej wersję cztery S. No i też już nad tym projektem szukamy części. Szukamy drugiej karoserii, z której możemy pobrać części. Auto oczywiście było zakupione na auta C H. Także fajny egzemplarz, pięćdziesiąt tysięcy kilometrów ma przejechane. Ale to też Wam zrobię o tym osobny odcinek. I tyle, kochani. Także trzymajcie się, dzięki, że wpadliście do nas na targi Retro Motor Show. Kolejne już za niecały rok też będziemy. Trzymajcie się, pozdrawiam, Doman.